Radia.
Człowieku, ja mam Alzheimera, ja potem nie będę pamiętał, gdzie byłem, jak się nakręcę.
No już podpór przodem, trzymamy. Oddychać, kurwa, nie stękać. Walczymy, w głowie trzeba sobie to poukładać i walczymy do końca.
Dobrze jest, zajebiście. Dobrze jest.
To się nie dogadaliśmy.
No.
No, zjebałem.
Nieistotne, nieistotne. Po takich rzeczach się uczymy. Niebieski mam na myśli ten...
Przerywany.
Te kropeczki takie, nie ten przerywany. To jest strumień, który tutaj płynie.
Pokaż.
Życie jest kurwa okrutne, cały czas nam w dupę wali.
No to prawda. Nie, tak życie jest zajebiste.
Czekamy na lęki. A trzeci w podporze przodem. To jest jeszcze naprawdę.
Uważaj na paznokcie.
Uwaga!
Każda pompka na komendę, nie ma
Ja liczę. Raz! Dół góra. Dwa! Trzy! Muszę patrzeć, kurwa, będą oszukiwać. Poczekaj. Cztery!
O, jak spadł po prostu na to.
Pięć! Domek!
Trzeba napierdalać tego demona, co próbuje ci powiedzieć, że przestań frajerze iść dalej z tymi debilami.
Ty zima! Gdzie jest ten twój domek, kurwa?
Nie ma taktycznej przerwy jeszcze. Ile tych kurwa taktyk wisi? Już widzicie domek i kurwa cały szyk poszedł się jeba. Tak samo jak niedźwiedź. Poszło niedźwiedź, wszyscy kurwa w lewą stronę, tam gdzie niedźwiedź kurwa poszedł. Zamiast trzymać sektory dalej. Domek już został zdobyty, macie zabezpieczony, także wchodzicie.
Jest jacuzzi?
Jest jacuzzi.
I czekanie.
I czekanie.
Napijemy się wódeczki, potem w panu dupeczki.
Konkretny nożyk widzę.
Gdzie?
No tu. Taki solidny. Jakiś na zamówienie robiony.
Tak. Samordzewiejący, taką ma funkcję wbudowaną.
Jak to jest, że ten łeb kurwa wiecznie coś Nie ma tego GPS-a.
A GPS-a masz?
Nie, ktoś dostał wpierdol kurwa.
10! Nie była komenda wstawać, czekać kurwa. To już pojebało wam się w główkach, nie?
Nie oszukiwać!
Trzymać kurwa to! Dobra, do góry. Nie błądzisz kurwa więcej.
Sekunda.
Dobry.
Co jest?
Na pewno nikt nie wie.
Fotki? Wasza sekcja dostaje karnego kutasa.
Co?
Wasza sekcja dostaje karnego kutasa.
Bo?
Trzech chłopaków zostawiliście. Ja sobie wezmę sam.
Jak se człowiek może leżał w cieple wygodnie, to nie szukaj dziury w całym.
Stylu nie słyszeli jeszcze.
O
W międzyczasie tak, przy skale, przy skale.
O kurwa.
No. Dwie osoby się wyjebały.
Kurwa, nie dziwię. O kurwa.
Przyjebało mrozem, bo widzę po śniegu.
No. W pytę poczułem.
Nie. Idź, idź, jest okej. To muszę mieć miejsce, żeby się podnieść.
Po lewą stroną będzie bezpiecznie.